Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy ogólnie na Mikołajki. To było to czwartą czempioniąca na księżyca zapomniana wojowniczka jest ostatnia nadzieja. Przewodnik po klonach i życzenie tej sadzawki było od taty na Mikołajki, ale ogólnie tak na Mikołajki, te główne prezenty, to teraz będziemy je brać na półki. I <coughs> 3, 2, 1. Mamy tutaj dosłownie ten. Wszystkie to już czytałam, bo ja ogólnie byłam dzisiaj na takich targach i wzięłam sobie te dwie, przeczytałam te dwie. Jezu, one są tak, tak, tak. Jak ktoś nie ma nie, no to Jezu musi przeczytać. Obydwie są tak świetne. Mi się mega podobają. Niebo w strzępach, bo ja już mam zamówione, znaczy nie zamówione, ale za niedługo dostanę od koleżanki drugi tom i dostanę jeszcze Przewodnik po bitwach i to jest Niebo w strzępach trzeci tom. Mogłam sobie ogólnie wybrać te tomy. Sobie wybieram takie. I podnoszę Szczębiego Tłuszcza, bo to się powinno czytać po Niebo w strzępach. W ogóle nie wiem, czemu ludzie krytykują tę malarkę. Jakbyście ludzie mieli TikToka, bo chyba <coughs> większość z was wie, ta malarka bardzo, że tą malarkę krytykują, że myślą, że te zdjęcie jest przez AI. Nie no proszę, nie myślcie tak. Ona robi wiele godzin tą okładkę, żeby się postarać, a po prostu jeśli nie macie TikToka, no to faktycznie możecie tego nie zobaczyć. Ja na przykład mam TikToka i widziałam, jak ta kobieta, ładnie ta malarka malowała tą okładkę i wydawała na to dużo godzin, więc serio, dobra. Położymy sobie wszystkie te trzy. Zaczynamy od osądu czarnej stopy, który sobie położymy w nowelkach. Tutaj nowelka i mangi oczywiście. O, tutaj malowałam ognistą gwiazdę wczoraj, no wczoraj. Malowałam sobie gwiazdę i dosłownie próbowałam namalować bluszczową sadzawkę, ale mówię na nią piaskowa burza, ale nie tak wygląda jak bluszczowa sadzawka w sumie. To. A kota jeszcze jednego to mam w ogóle i wam nie pokażę, bo on będzie na wystawie tutaj w Merlikach, bo ja ogólnie chodzę na rysunek i tam co ileś są właśnie wystawy. Dobra, bierzemy osąd czarnej stopy.
I od razu, jak jesteśmy przy nowelkach i mangach, to bierzemy jeszcze Cień w klanie rzeki. Jezu, te dwie książki o Sąd Czarnej Stopy, Cień w klanie rzeki, tak dobre książki. Jezus, też. Ja się przez to zakochałam w tych nowelkach. Sąd Czarnej Stopy to jest moja ulubiona nowelka, a Cień w klanie rzeki to jest moja ulubiona manga. Ogólnie Cień w klanie rzeki opowiada o pierzastym ogonie i jego trudnym życiu w klanie rzeki, a Sąd Czarnej Stopy o tym, co musiał poświęcić, żeby gdzieś 9 żywotów i za każdym życiem wraca do poprzedniego życia. To jest to po prostu te dwie książki tak są fajne. Po prostu mi się tak mega, mega, ale to mega podobały. Po prostu szkoda gadać. Ej, poczekajcie, bo gdzie dam nowelka? Bo to coś takiego stanie, że zgubiłam nowelka, od Crawford z zasięgu ręki. Gdzie tu mogłam zgubić moją nowelkę? Bo się do krzywiastego liścia. Aha, mi spadło. No po prostu. Jezus mi prawie. Bo to malowałam wojownika z mojej książki, on się nazywa Skowronie Pazur. I był podobny, nie też zdradził klan jak Tygrysia Gwiazda, ale nie tak samo. Podróż Jastrzębiego Skrzydła. Ja ogólnie czytam pierwszą bitwę, bo ja czytałam też Uderzenie Pioruna i Szlak Słońca, ale to pożyczyłam od koleżanki, a resztę dostanę na święta ogólnie. Więc ten... Oczywiście trzymam się tego, więc dopiero po niebie w strzępach czytam Podróż Jastrzębiego Skrzydła, bo to się chyba czyta dopiero wtedy. A tu musimy sobie jakoś ułożyć. Myślę, że tego pieska stąd weźmiemy nawet na pewno. Przełom w poklonach położymy i niebo w strzępach damy tutaj. No już coraz bardziej to wygląda jak półka wojownikary. Ale mi się dużo ludzi krytykuje te okładki, jak dla mnie są ładne, ale nigdy nie dorównają okładkom z poprzednich serii. Nigdy, po prostu nigdy nie dorównają. To mam ostatnią nadzieję, bo to jest w ogóle mój ulubiony tom. Skończyłam go wczoraj czytać. Jest naj, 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 naj. Gdzie ognista gwiazda umiera. Pierwszą bitwę właśnie wczoraj zaczęłam i jestem chyba na 9. rozdziale, czy tam 5, nie pamiętam do końca. Potem oczywiście jak przeczytam jeszcze te trzy części, to przeczytam to jak dostanę ogólnie, wiecie, tą drugą część. Pewnie po klonach jest też boski.
I Podróż Jastrzębiego Skrzydła przeczytam po Niebo w strzępach. Tu szłam sama. Ja czasami robię takie paczki do sprzedawania i tam też na przykład niektóre książki wierników oddaję. Jak są ilustrowane tomy, to ja oddaję te, które mam. Na przykład ja oddałam mojej BFF zwykły tom i za te pieniądze, co ona mi da, nie tylko zwykły tom, ale też i wiele innych rzeczy. I za te pieniądze, co ona mi da, to kupię sobie ilustrowany Ogień i Lód i jeszcze Ucieczka w dziczy mam u koleżanki i też mam ilustrowany, więc mam prawie całą serię. Za niedługo ma być Cisza przed burzą. Ogólnie się tak nie mogę doczekać. Mogę w ogóle sobie wybrać z Bonito 4 książki. No. I ogólnie to było dużo, ale super edycje to były wszyscy, które mama oprócz właśnie Podróży Jastrzębiego Skrzydła. Słyszałam, na początku nie chciałam tej nowelki, później jak słyszałam, jakie to jest boskie, to sobie jednak kupiłam, zlozkowałam tak samo w Cienia w Klanie Rzeki. Nie było innej mangi, oprócz jeszcze Tygrysiej Gwiazdy i Saszy, a ja nie chcę tego, jak na razie. Niebo w strzępach, bo po prostu mi brakowało do mrocznej wizji, więc sobie kupiłam. A akurat nie chciałam, nie miałam, po prostu na Światkanów nie chciałam. Uff. Ogólnie tutaj poświęciłam mega dużo czasu, żeby to... Możecie mnie pytać o różne książki, bo przeczytałam tak. Całą pierwszą serię, całą drugą, całą trzecią, całą czwartą. Czytam teraz trzeci tom piątej serii, trzy nowe, trzy super edycje, 5 mang i 4 nowelle. I przewodnik po klanie, więc możecie mnie pytać ogólnie. Trochę tam z tego, co przeczytałam. I brakuje po prostu tak mało tomów do zakończenia. Ja tak to się w ale możliwe, że będę miała nad łóżkiem półkę i tam będę trzymać wojowników. Ale dobra, ja was żegnam, bajo, i może za niedługo będzie kolejny unboxing. Zależy, kiedy mi koleżanka właśnie przyniesie te dwa tomy. A ja was na razie żegnam. Bajo!